Jesteśmy, kolejny dzień, akcja szyby odebrałem po miesiącu walki, ciężkiej walki, nierównej, ale się udało. O cholera. I tak to będzie wyglądać. Tutaj z tej strony to na razie tylko przymiarówka jest. To jest strona zewnętrzna. Tutaj z tyłu, z drugiej strony szyby jest ta warstwa napylona. Trzeba przeskoczyć, a ze środka no, jest folia, także średnio widać, no ale jakiś skos, coś, będzie wszystko elegancko. Lepiej będzie widać, jak będzie ciemniej, także jest fajnie. Jestem zadowolony. No, to na razie nie będę kombinował i tyle. No zresztą może tak, wyłączę flesza i zobaczymy, co wtedy się będzie działo.